67. pytanie jawne na maturze brzmi: jak zachować wolność w państwie totalitarnym? Trzeba się odwołać do Roku 1984 Orwella oraz wybranego kontekstu. Słowem wstępu, w 1984 roku ukazane jest państwo totalitarne, które bardzo kontroluje swoich obywateli. Społeczeństwo jest podzielone na trzy części. Każda z nich ma określone zasady, ale troszkę się różnią. Pierwsza to wewnętrzna partia. Oni są główną władzą i mają sporo przywilejów. Zewnętrzna partia. Do niej należy m.in. Winston Smith, czyli główny bohater. I ta część jest poddawana indoktrynacji, czyli takiemu wpojeniu określonych poglądów i manipulacji. Głównie dzieje się to przez propagandę, nowomowę oraz kontrolę przez teleekrany. Trzecia to proletariusze, ale tym się teraz nie zajmujemy. Partia manipuluje przeszłością i zmienia niektóre wydarzenia tak, żeby je podpasować pod to, co akurat chce przekazać. Winston Smith w tym pomaga, ale postanawia się zbuntować. Zaczyna się od tego, że pisze sobie dziennik, w którym są jego prawdziwe myśli. To prowadzi go do myślozbrodni. Na logikę można wywnioskować, co to jest, ale na wszelki wypadek i tak Wam powiem. Myślozbrodnia to pojęcie wymyślone przez partię, które polegało na popełnianiu zbrodni w swoich myślach. I to polegało głównie na tym, że po prostu nie zgadzasz się z tym, co mówi partia. Później wchodzi w związek z Julią i to jest bunt przeciwko reżimowi, który zabraniał relacji. Bo relacja to coś prywatnego, no a oni chcieli mieć wszystko pod kontrolą. Jednak Orwell pokazuje, że system jest silniejszy niż jednostka. I Winston ostatecznie się ugina. Kontekst odnajdziecie w Innym świecie. Tam są pokazane ekstremalne obozowe warunki, jednak mimo tego człowiek jest w stanie zawalczyć o swoją godność i wolność. Przykładem może być Kostylew. Na początku on jest posłusznym obywatelem, ale przemienia się w buntownika. W jaki sposób? Żeby nie pracować dla oprawców, podpalał sobie rękę i był niepełnosprawny. Przykładem mogą być tacy zwykli więźniowie, którzy po prostu dzielili się jedzeniem czy książkami, bo to tworzyło poczucie wspólnoty i solidarności. To jest symbol ludzkości w obliczu bestialstwa. Grudziński próbuje przekazać, że wolność wewnętrzna i zachowanie godności to czasem jedyna forma oporu. Możecie też się posłużyć kontekstem historycznym. W trakcie II wojny światowej obozy były brutalnymi narzędziami totalitaryzmu. Zachowanie jakiejkolwiek wolności wydawało się niemożliwe, jednak mimo tego świadectwa ocalałych mówią o czymś innym. Tajne nauczanie dzieci, organizowanie modlitw, czy nawet malowanie i pisanie poezji świadczyły o niezłomności i wolności wewnętrznej. Tutaj Wam wklejam podsumowanie do zescreenowania. Powodzenia na maturze!